Yeah. Trawsonek to kozak, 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 trawsonek to kozak. Bana nam dał i nie chce unbanowac, ale nadal jestem kozak, uwielbiamy GO. Jest kozak helperem, zawsze nam pomoże, ale unbana nie chce dać. To może ta piosenka mu pomoże, proszę trawa, jestem niewinny, daj unbana, proszę. Trawsonek to kozak, trawsonek to kozak. Aha, aha. Aha. Trawsonek to kozak. Trawsonek to kozak. Trawsonek to kozak, trawsonek to kozak, trawsonek to kozak, trawsonek to kozak. Trawsonek to kozak, to trawsonek to kozak. Lecimy tutaj z tym unbanem, bo na moim serwerze chce wygrać dalej. Proszę trawa, daj unbany, nam będziemy mili jak beblot, który teraz tu śpiewa. Trawsonek to kozak, trawsonek to kozak. Trawsonek to kozak, trawsonek to kozak. Daj tego unbana, no proszę cię, trawsonek, kocham cię. Trawsonek to kozak, trawsonek to kozak.
Co tu się dzieje?
Trawsonek to kozak, trawsonek to kozak.
A co ty śpiewasz znowu?
Yeah.
Co ty znowu śpiewasz?
Koniec mojej tej melodii. Pozdrawiam Trawsona.
Ej, Uran.
Pozdrawiam wszystkich Trawsonów.
Pozdrawiam Trawsonka. Ej, Uran, ale takie mam pomysł. Może zamiast Trawsonek to kozak, to Trawson to kozak. To będzie bardziej slab imo. Trawson.
Czego ty krzyczysz? Trawsonek to kozak.
Kurwa, poszedł.